Siemanko. Oto czwarty odcinek programu żartowego na żywo. Jak coś, to dzwońcie pod numer telefonu, który się nie wyświetla. Ja nazywam się Dariusz Ratajczak, a dzisiaj moim gościem jest Maciej "Pazi" Grzeszkowiak. Cześć Maciej.
Cześć.
No to co? Przechodzimy do pudełka z żartami. Czyń honory gościa.
Nic nie widać w tych okularach.
Po chuj je założyłeś.
Lepiej wyglądać. Dany został moim nowym szefem. Teraz jest moim poddanym.
Źle przeczytałeś.
Teraz jestem poddany. <laughs>
To jest na żywo, nie wytniemy, nie wytniemy.
Dobry żart.
Seryjnego zabójcę, rzeźnika z Cormaug, szukano przez prawie całą drugą dekadę dwudziestego pierwszego wieku. Ale irlandzka policja w końcu zatrzymała go za zakłócanie ciszy nocnej. Za głośno piłował mordę.
Najgorszym elementem wizyty na diabelskim młynie jest, gdy okazuje się, że masz złą diabelską pszenicę i nie nadaje się na diabelską mąkę. Przestaw.
Na żywo nie może za długo trwać. Pszczelarz poznał w internecie dziewczynę. Od razu poprosił o miudesy.
Fundacja Świat Bez Barier najwyraźniej nie zdaje sobie sprawy z tego, że świat bez barier byłby pełen upadków. <laughs>
No nie byłby?
Nie byłby.
Byłby. Ostatnio schylałem się po monetę i coś chrupnęło mi w kręgosłupie. Tak działa kapitalizm.
Nazwa herbaty Lipton od tyłu to not pill, co znaczy, że nie należy popijać nią pigułek. Na szczęście dla amatorów bycia zgwałconym istnieją też drinki. Dużo warstw, dużo warstw w tym wszystkim. Pierwsze słyszę.
Uwaga, uwaga.
No, dasz radę.
Ostatnio sam sobie zbadałem kał i jestem zdrowy. Wyszły takie dwie kropki i uśmiech.
Ktoś dzwoni?
Nie, zaraz zadzwonię.
Studząc gorącą herbatę za pomocą dwóch kubków, trzeba bardzo uważać, żeby się nie poparzyć. To nie są przelewki.
Cicho, chyba mamy telefon od słuchacza. Tak, ale ja nie odbieram obcych numerów. Jestem bardzo delikatnym i spokojnym kochankiem. Ostatnio moja dziewczyna nawet się nie obudziła, kiedy ruchałem jej siostrę w tym samym łóżku.
Cierpię na chorobę morską. Ostatnio się zeżygałem po wypiciu zero przecinek siedem litra kapitana Morgana. Chciałbym, żeby po śmierci w połowie mnie pochowano, a w połowie skremowano. Nie dlatego, że nie umiem się zdecydować, po prostu żal mi nowych butów. <laughs> To były dwa żarty, czy jeden?
Tak. Badania wykazują, że każdy dorosły mężczyzna w odpowiednich okolicznościach może znów poczuć w sobie małego chłopca. Najwięcej razy tego odczucia doznał Hannibal Lecter. Hmm?
Myślałem, że pójdzie w inną trochę.
Hmm.
Nie pomyl usługi. Podstępna dentystka zakłada dwulicówkę.
Dobrze uciąłem. Tylko że tu jest napisane Pazi.
To może ja przeczytam.
Przeczytaj.
Pazi. Pewno widzieliście wycieraczki. Wejdź, jeśli masz prosecco. Nie widziałem. Mój znajomy zamówił podobną. Wejdź, jeśli masz uprawnienia wynikające z postępowania egzekucyjnego popartego ważnym wyrokiem sądowym sądów R P. Kolega zadłużył się głównie przez zakup tak dużej wycieraczki.
Przejebane.
Przejebane, Pazi.
No cóż. Będziemy kończyć. To był czwarty odcinek. Ale nie wyłączajcie odbiorników, bo za chwilę program Ziarno, następnie program Deszcz, a jak dobrze pójdzie, to później będzie wzrost upraw.